Cześć! W poprzednich dwóch odcinkach mówiłam o narodzinach bestii, czyli jak to się stało, że słodki maluch przemienił się w taką fuczącą bestię. Pokazałam Ci także inne podejście, czyli takie inne patrzenie na dziecko, czyli patrzenie na dziecko jak na człowieka, który ma własne potrzeby, własne ambicje, własne marzenia. A dzisiaj część trzecia. 3 rozwiązania, jak poskromić małą bestię. Pierwsze z nich to jeśli chcesz, aby dziecko skończyło grę na komputerze, to zbuduj z nim most. Co to znaczy? To znaczy usiądź koło niego. Wystarczy minuta i zainteresuj się tym, co on robi. Czyli w jaką gra grę, jaką bajkę ogląda i spokojnym tonem, z ciekawością zapytaj o coś, co się właśnie wydarzyło na przykład na ekranie. Czyli możesz zapytać, na którym poziomie jesteś, skąd te dodatkowe punkty, co to za postać, kim ona jest, co ona robi. Ważne tutaj, abyś mówiła takim łagodnym i spokojnym tonem. I to ma być szczere zainteresowanie, dlatego że dziecko wyczuje podstęp na kilometr. I jeśli dziecko nie odpowiada i nadal z tym wielkim przejęciem, z rumieńcami na polikach wpatruje się w ekran, nie poddawaj się. Posiedź przy nim chwilę dłużej i zadaj kolejne pytania. Dalej łagodnym i spokojnym tonem. Po co to? Takie zachowanie sprawi, że ten spadek dopaminy nie będzie taki gwałtowny. Pamiętasz, mówiłam o tym w pierwszej części. Chodzi o to, że jeśli natychmiast odciągamy dziecko od komputera, od telewizora, to sprawiamy, że dopamina bardzo gwałtownie spada. To jest taki zjazd jak z 42 piętra prosto do piwnicy w sekundę. I to jest szybko, za szybko. Natomiast jeśli Ty przy nim usiądziesz, zaczniesz zadawać mu pytania z pełną taką ciekawością i zainteresujesz się tym, to ten spadek tej dopaminy nie będzie u niego taki gwałtowny. I dzięki temu dziecko będzie spokojniejsze i jednocześnie ono będzie Cię słyszało. I dopiero teraz jest odpowiedni czas, aby przypomnieć dziecku, że właśnie pora odrobić lekcję, pora iść już na obiad, zjeść obiad, czy na przykład pora iść się wykąpać. Drugi sposób to jest daj dziecku ograniczony wybór. To znaczy zapytaj, czy zadania domowe odrabia zaraz po przyjściu ze szkoły, czy na przykład po obiedzie. Są rodzice, którzy uważają, że najpierw obowiązki, a potem przyjemności. Jednak czasami bywa tak, że dziecko może po przyjściu ze szkoły potrzebować chwili dla siebie, na taki reset, na takie odreagowanie tego hałasu, tego stresu, tego po prostu bycia poza domem.
I gdy zdarzy się tak, że dziecko wybierze tę opcję, że odrabia lekcję po obiedzie, a Ty zauważysz, że ono po tym obiedzie nie ruszyło od razu do biurka, to nie wpadaj w rozpacz. Po prostu mu o tym przypomnij. Spokojnym głosem, patrząc mu w oczy, powiedz, to co? Teraz zadania domowe, tak jak wybrałeś. Trzeci sposób to wspólnie z dzieckiem ustal zasady właśnie korzystania z komputera. Dziecko chętniej przestrzega zasad, jeśli ustala je wspólnie z tobą. Dlatego, że w trakcie ich ustalania on dowie się, dlaczego to jest takie ważne i jak może być za to odpowiedzialny. I dla przypomnienia, wspólne ustalanie zasad to negocjacje. Nie narzucanie zdania, tylko negocjowanie. I to może być trudne, ale naprawdę warto. I na koniec dwie złote zasady. Jeśli zależy Ci na powodzeniu Twojej misji, pamiętaj o tonie głosu. Łagodny, spokojny, bez oznak zniecierpliwienia czy zdenerwowania. Druga zasada. Nie rozwiązuj problemu, gdy buzują was emocje. Czyli gdy emocje już opadną, jak po tej wielkiej bitwie kurz, jak śpiewał Perfekt, to dopiero wtedy jest odpowiedni czas na rozmowę. Na dzisiaj to już wszystko. Fantastycznego tygodnia Ci życzę. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!